Ponieważ w dolnej części trawnika zauważyłam, że na trawniku nie rośnie już mech, a rutw. Ja tam w marcu posypywałam popiołem drzewnym i być może jednak popiół pomógł zlikwidować mech. Tutaj po tej części trawnika rośnie mech, a ja rzeczywiście przypomniałam sobie, że tutaj sypałam troszeczkę mniej tego popiołu, ponieważ używam go oszczędnie, będzie mi potrzebny jeszcze w maju, w czerwcu i to dosyć dużo, dlatego dozuję tak po troszeczkę, ale tutaj posypię po trawniku, żeby nie było mchu, ponieważ jest to bardzo prosty, bardzo naturalny sposób, jak pozbyć się z trawnika, żeby nie rósł mech. Posypałam, teraz będę czekała i obserwowała, co się tutaj dzieje. Czy rzeczywiście mech zostanie usunięty, czy popiół drzewny zwalczy mech. Jeżeli tak, byłoby to naprawdę cudowne, ponieważ wtedy bardzo łatwo pozbyć się, tak myślę, mchu, który wyrasta na przykład między kostką brukową. Ja akurat kostki brukowej nie mam tego problemu, ponieważ wszędzie i parking, i alejki są żwirowe i takie już pozostaną. Nie mamy najmniejszego zamiaru, aby tego zmieniać, aby to wszystko zabetonować czy ułożyć bardzo nieładną, choć oczywiście wygodną kostką brukową. Ależ tutaj kury narobiły błota, zawsze robią bałagan, ale teraz to już po prostu przesadziły. Rany. Dobrze, że jest beton, przynajmniej łatwo się tutaj sprząta. Idzie wiosna, proszę Państwa. Na stole dwa zakwasy. Jeden tradycyjny zakwas na chleb, który robię cały czas na bieżąco, ponieważ w ogóle nie kupujemy już od kilku lat chleba w sklepie. Chleb piekę sama. A drugi jest to zakwas na żurek. Idzie wiosna, idą święta, więc trzeba przygotować zakwas.
Raz dziennie mieszam i zaczyna już pięknie pachnieć. O, szczeliło. <laughs> Gumka poleciała. <laughs> Uciekła. Może teraz będzie dobrze. Chyba tak. W cyklu wiosenne porządki. Dzisiaj rano zastała nas pogoda raczej zimowa, nie wiosenna. Muszę oczepywać rośliny w ogrodzie, ponieważ śnieg jest bardzo ciężki, mokry i niektóre już zaczęły się roślinki mocno przechylać ku ziemi. No i chyba czeka mnie odśnieżenie, ponieważ śnieg cały czas pada, a zbiorniki wodne już są po prostu pełniutkie. Czyli zapas na wiosnę mam już przygotowany. No i zrobiła się zima, ptaszyny głodne, trzeba im dać jeść. A nasze koty oczywiście cały czas tutaj polują, muszę je pilnować, odciągać, chować, zatrzymywać, żeby nie polowały na ptaszki. A warto ptaszki dokarmiać, ponieważ przepięknie śpiewają, siedzą tutaj w ogrodzie, są blisko, cudownie. Gdy tylko przyświeci słońce, to jest po prostu miód na serce.